Najśmieszniejsze, najobrzydliwsze historie z apteki już były, także dzisiaj najdziwniejsze sytuacje, które spotkały mnie na dyżurze nocnym w aptece. Pracowałam kiedyś w aptece takiej dużej, 24-godzinnej, także dyżury nocne też się trafiały. I już Wam mówię, jakie najdziwniejsze sytuacje mnie spotkały. Pierwsza sytuacja, której do tej pory nie jestem w stanie wytłumaczyć, to był pan, który przyszedł około pierwszej, drugiej w nocy do nas. Bardzo spanikowany, że mamy natychmiast wzywać policję, ponieważ on został pobity, telefon mu zabrali, gonią go, znowu w ogóle no straszne rzeczy. I oczywiście wezwałyśmy policję, no bo tutaj nie było na co czekać, bo on był naprawdę spanikowany. I przyjechała policja i okazało się, że pana nigdzie nie ma. I do tej pory nie wiem, czy pan sobie robił żarty, czy rzeczywiście coś się złego stało. Policja obszukała całe osiedle, przyszła z powrotem z informacją zwrotną, że po prostu pana nigdzie nie ma. Druga historia, która też jest dla mnie mocno zastanawiająca i zadziwiająca, jest taka, że przyszedł do mnie o godzinie drugiej albo trzeciej w nocy mój sąsiad, który widział, że idę na dyżur nocny i stwierdził, że pewnie się nudzę na tym dyżurze nocnym. Nie wziął pod uwagę tego, że jak nie ma pacjentów, to my po prostu śpimy. Przyszedł po prostu dotrzymać mi towarzystwa i przyszedł po prostu pogadać sobie ze mną. Także obudził mnie po to, żeby sobie ze mną pogadać, bo chciał dotrzymać mi towarzystwa, bo sam spać nie mógł. Trzecia historia to pani, która pojawiła się o godzinie 4 nad ranem i żądała wpuszczenia do apteki. Powiedziała, że absolutnie nie rozumie tego, że apteka jest zamknięta i obsługa jest przez okienko. Ona jest chora i nie będzie stała na zimnie i kłóciła się ze mną, że po prostu muszę jej otworzyć drzwi, a jeżeli jej nie otworzę drzwi, to mam natychmiast dać telefon do właściciela i ona zadzwoni i zrobi wielką awanturę. Nie pomagało tłumaczenia po prostu nikogo, że w nocy obsługujemy przez okienko. Pani po prostu żądała wpuszczenia do środka. Ostatnia historia była dla mnie bardzo przykra, ponieważ była to taka historia, gdzie pan po prostu postanowił mnie upokorzyć. Panu się wydawało, że jest jakimś tutaj panem i władcą i po prostu w momencie, kiedy doszło do płacenia, od samego początku był dla mnie bardzo niemiły, ale w momencie, kiedy przyszło do płacenia, po prostu wziął pieniądze i rzucił tak przez okienko jak psu, żebym ja sobie po prostu zbierała to z podłogi. Także ta sytuacja była dla mnie bardzo niemiła. Nie mam pojęcia, dlaczego w ten sposób mnie potraktował. Po prostu chciał chyba zaznaczyć swoją wyższość nad jakąś tam głupią kobietką z apteki. Także mam nadzieję, że nigdy więcej nic takiego mnie nie spotka, ponieważ pacjenci raczej nas szanują i raczej jesteśmy rzeczywiście zawodem zaufania publicznego i jest to raczej taki fajny zawód, wdzięczny, no ale tu niestety okazało się, że ludzie są różni i mam nadzieję, że taka sytuacja więcej mnie nie spotka. Którą z tych historii uważacie za najbardziej dziwną?